Jak klikniesz W i potem Ctrl 3, to góry będą tańczyć? Oczywiście tańczą. No, no kurde. Gemini Invader. Dobra. OTP Udyr. Okej. No gra tym fiddlem. A to już jest jakiś plus. OTP nami. OTP Zai. Dobra, ty. Te drafty po prostu oba są obe. O, jeszcze to jest duo mid jungle. O ja dole. O jać. Jeszcze na streamera chyba gram. Jeszcze ma psa w lesie. Kurczę, bardzo głupie jest to, że będąc w masterze, ja mogę grać na chłopów, którzy grają duo. W ogóle coś takiego nie powinno mieć miejsca moim zdaniem. To powinno być to wykonalne, że goście grają duo, a ja nie mogę. Kurde, ona mi na kół ściąga te moje śmieszne ludki. Trzecia minuta. Bot, proszę, nie dajcie się zgankować od Rek'Sai, bo będę krzyczał. Aha, tutaj jest taka sytuacja. Żyjesz? No i zajebiście. Ignite zużyła Lissandra jeszcze, świetnie. Can we do something? Please, thank you very much. Jakbym takiego jakbym go wziął, to by było fajnie, bo bym miał na całego chaptera. No to niezłe duo jest grane u koleżków. To se zagrali. Znaczy, no plan był dobry, tylko wykonanie nie wyszło, nie? Ale jakby zabili tam Udyra na blue buffie, no to by było grube akurat. Ta, Fiddle w ogóle dał TPK z 3:30 na bota, śmieszne. Dobra, muszę tutaj perfect CS zajść, bo inaczej będę bardzo zły. Muszę mieć na chaptera. Please, ciężarówka. Dobra, nice. Dobra, perfekcyjnie. Jeszcze przeszło E na nią. Mam TPK, mam chaptera. O, jest cudnie. Jeszcze mam double buffa z tej Rek'Sai. Jest superancko, naprawdę. Ty, czy warto na Malzahara teraz robić Serafa po tych zmianach? Kurde, może zrobię. W sumie. Próbuj. Nie, no jak to na stunie dał? Szkoda, szkoda. Fajna próba. I tak, muszę przyznać. I Sandra nic mi nie może zrobić, patrz. Niezłe kurwa, było, jest grane patałachów, kegu. Oczywiście no offense. To tylko żarty. Nie padnie chyba, nie? Chociaż. <laughs> To niezły duet grany, panowie. Chyba dwa plate'y biorę tutaj. Ej, brać krople czy nie? Szybko. Opinia. Ekspertów z czatu poproszę. Spróbować? Kurde, dawaj tę turę, dawaj, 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 dawaj. Nie, no nie wezmę. Dobra, nie ma co. Hama, chyba. Okej. Why would you do that? Nie wiem. Kurde, muszę to wziąć.
Kurwa, jaką ja mam pompę z tych gości. Co jest? Co się dzieje? Co oni robią? Fajne. A, czy warto zostać? Kurwa, dawaj. Ale za 1900 nie zarobi, tak. Nie, to bez sensu ten stay. What? Warto było mu to zrobić? Wave'a tracę. On dostał jakby double killa. Nie wiem w sumie. Kurczę, może jakby Potiona odpalił w sumie. Czemu ja Potiona nie odpaliłem w ogóle? Skoro chciałem stay robić. To głupie z mojej strony. Wezmę Dark Seala, skoro ta gierka tak siedzi. O kurde. Flash, naprawdę? No jakbym ja miał tutaj swojego supporta, byśmy tripla zrobili, ale moja Leona była na topie, szkoda. Weź wave'a, weź wave'a, weź wave'a, weź wave'a. Też tak nie mam TP. To średnio i tak. Czy się opłaca mi dawać tego free suba? Oczywiście, że tak. Co to za pytanie? Każdego prime suba przyjmę. K'Sante Fona sobie zakupił od razu. No to jest bardzo mądry zakup, nie będę oszukiwał. Mamy 3 AP, jeśli chodzi o topside, więc no świetny zakup. A znowu mi tu podchodzi. Czy może ktoś przyjść do mnie? Chłopacy. Okay. Spoczko. Czy ja powinienem schodzić tam i dusić? Ja bym sobie plecika wziął. 9 cesów na minutę. O mygy. Jak on to robi? Jak on to zawodowo klika? To E, na kripki. Mhm. Chyba tam powinienem być. O kurwa, ale tragedia. Dobra, no to fajnie. To se fajnie zagraliśmy. Ja tego K'Sante chyba będę ultował, wydaje mi się. No on to będzie najmocniejszy u nich, 100%. Smoczek za 10. Chociaż możemy to na pewno zagrać. O, ale nie, no tak to mi się nie wypierdzielaj. Ulti? Dawaj coś mu. No nie! Fucking phone! Nie! Dawaj ty mundurek, kurwa, no zrób coś! Hajsa, dawaj, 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 dawaj. Montuj, montuj, montuj. Dawaj, montaż pod YouTube'a. O, dalej żyje tym K'Sante? Dobra. O kurczaki. Ciężko tego K'Sante ubić, no ma tyle mresa. Jak klikniesz W i potem Ctrl 3, to góry będą tańczyć? Naprawdę? Zaraz zobaczę. Macie tego smoczka? Chłopacy? Kurde, chyba nie macie tak łatwo. Nie mamy erki. Jakbym trafił, to może bym zabił. Aha.
Widzisz mnie?
Okej.
Slomek. No tego Infernala nam wzięli. Szkoda, że poleciała. Może play mi się uda jeszcze wziąć. No ci oczywiście za głęboko polecieli. Albo i nie. Dobra, jest okej. Never mind, głupoty gadam. Panato. Jo, ale trzeba to zebrać. O kurde. Patrz. Patrz. Dzięki. Mają go. Autoataczek mocy. Dobra, dwa turety na midzie, bo tu lecimy. Ty, bo tam się jeszcze bawią. Dobra, pobawili się. Ale sobie dupnę Malzaharem też. Ej, no Malzahar jest tak chillową postacią. Ty patrz, jaki co jest w ogóle. Nie, ja uwielbiam na midzie grać Malzaharem. Jest taki luzik. O, ale patrzcie, jaka ta Lissandra ma CS-y tragiczne, ojejciu. Ja ją mogę zdedać chyba. Chyba w ogóle powinienem demonika wziąć na drugi item, nie rynek. Ach, nie zdążyłem wejść do krzaka, szkoda. Rzeczywiście tańczą. No, no kurde. Ej, czemu oddajemy mida za friko? Halo, panowie! Co to jest? Taki mam damage w ogóle. Mogę iść bota? Mam TP jak coś. Kurde, jeszcze tak wave'a potrzebuję. No, wiem, czy nie więcej. O! Halo, ty. Tragedia. No nie aż tak dużo jak nasi przeciwnicy, na szczęście. Ty, wydawało mi się, że dwa razy klikałem R-kę już w tego K'Sante i się nie kliknęła. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale... Chyba nawet nie potrafię R-ki nacisnąć Malzaharem. No to wygląda. Inhibitor bierzemy, bierzemy. Rek'Sai na topie. Okay. Oh, why is this happening, kurwa? W, W. K'Sante TPK, dał ta. Jezu Chryste, jak to, że my bierzemy inhibitor, a za chwilę mamy się jakoś losowo, co? Panowie, to tak być nie może. Aha. Kliknij tylko K'Sante, proszę cię. Dobra, tak długo jak nie miałem Nashora, to jest okej, ale... Flash K'Sante? Chyba tak. O nie, i tak zrobił Nashora. O, co robiła Leona, co robił Udyr? Kurwa, zielonego pojęcia. TP? Phil, TP? Go, wejdź. I tepuj, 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 tepuj. Klikasz TP, Leona wchodzi, daje stuna, Phil klika cokolwiek. Jest dobrze. I teraz mogą sobie przejąć Nashora. Jest git. Brawo. Good job. Nie wiem, czy powinienem mu zabierać takie wilki w sumie, ale... Takie życie dżunglera po 20 minucie. Oddajesz wszystko.
Spoko, spoko, opuszniemy i tak na chillku. Chyba bym leciał smoka, nie? Skończymy tego. Lucian sobie botka zrobił, okej. Riot, please fix. Czemu nie mogłem przejść tędy obok niego? What the fuck? Tak powinno być? No, dziwne, żeby smajta. Biorę eliksir, idziemy topem wszyscy. Będzie subcio, tak? Zresztą nie wiem, czy nie powinno być botem w sumie. Mam TPK, dobra, idę botem, no. Chociaż boję się, że moje znowu coś Lucian ma QSS-a, dobra, dobra, będę pamiętał, spoko. Nie, Leona 25 minuta, ona nie ma itemu skończonego? Co ty gadasz? Nie, możliwe. O kurde, Lucian versus Kajsa? Ciekawe. Ale weź przestań. Mam Voidstaffa. On ma Gargoyla, iPhone'a. I 400 MRS-a ma w ogóle ten chłop, co jest, ty? Jak to jest możliwe? 400 MRS-a miał. Ma cały czas. O co chodzi? K'Sante 400 MS, lol. Ej, dobra, no nie wiem, o co chodzi, ale Lissandra i Rek'Sai tutaj taki Intermediolan zagrały, że masakra. Ile miałem CS-ów na minutę? 9,5. Fiddlesticks 2,4. XD.